Siema, siema, tutaj dachloo. Przechodzę Escape the ayuwoki od nowa, bo... O, pyk. Bo zresetowało, bo był nowy update i ogólnie zresetowało grę. Dodali bardzo fajne nowe zmiany, no jedną z niefajną zmianą jest to, że nie można sobie wstrzymywać oddechu, ale można załóżmy się chować pod różnymi rzeczami. Nie wiem, jaki jest world record tamtego chaptera. Ja tak szczerze mówiąc sądzę, że niewielki. Mogłem być blisko. Nie wiem, sam stream trwa 23 minuty, przy czym... Co wam się stało? Przy czym samo 10 minut zajęło mi... Okej. Speedrunner here, znowu. Tam leży trup ayuwoki. Patrzcie, pros. Są jakieś kozaki UHC Minecraft, są jakieś kozaki Fortnite, ale po co ci kozakiem Fortnite? O. Jezu. Można być kozakiem w Escape the ayuwoki. Pobić world record, bo... Dobra, checkpoint. Dodali więcej checkpointów. Dobra, moja postać już się zmęczyła, ona jest tak ulana jak ja, ja też przebiegnę 20 metrów i jestem zmęczony już.
Yeah, let's charge.
Dobra, on coś tam zjada. Stary przez okno wybiega. Gdzie ten klucz? On gdzieś tu wysrał klucz. Tu. Dawaj klucz.
I just need to update my to-do list. Okay, get out of this bitch. It's now priority number one.
Idź. Idź, ulańcu. Dobra, on se poszedł. Już teraz nie będę speedrunował i biegał.
I got it 100 times.
No bo no niestety. Czy jakieś papiery? 30. No i patrzcie, bo jestem tutaj niewidoczny, bo na dole jest takie oko przekreślone. Dobra, tu. Jest. O! Ej! To jest fajne. Dodali ten telewizor, że widać w końcu, którą... Można patrzeć, ej, to jest super. Dobra. I w końcu fajne jest to też, że tu jest... Że to jest safe z tym kluczem, a nie, że po prostu klucz se znikąd zlatuje, nie? Nie wiem, typu Minecraft, gdzie trzeba No i dupa. Zobaczyłem.
Zeżarł mnie. Zeżarł mnie. No ale cóż, trudno. Rip. No więc teraz gdzie idziesz? Ja muszę iść do kuchni. Otworzyć te białe drzwi. W kuchni i po klucz. Czy mi się w ogóle nagrywa to? Tak, nagrywa, dobra. Pog? Okej. A więc?
Okay, that should do it.
Dobra. No i to jest ciężkie do zrobienia, bo on zawraca na tych schodach. Nie wiem, on ma jakieś... No nie wiem, co on robi na tych schodach. On odłazi na tych schodach 20 razy w jedną stronę, no to... Ale no... Ta bariera mi się wydaje powinna działać w obie strony, a nie tylko w jedną. A to easy. Wyjdź. Dobra, ej, ty w sumie pod to mogłem wejść. Ale po co? Dobra. To sobie to naładuję i lecę.
Okay, that should do it.
Ej, swoją drogą mam nadzieję, że kiedyś ayuwoki wybuchnie taką wielką falą jak właśnie Among Us. Według mnie ayuwoki to jest fajna gra, bardzo dobra. Ayuwoki się w miarę dobrze trzyma na zagranicznym YouTubie.
This looks familiar. I feel like I've been here before. Oh yeah.
Tutaj już, tu chyba już trzeba to przebiec.
Fire! No, no, I need to get out of here.
Nie żyj mordy. Okej, gdzie on jest? O Jezu. Tu są 20 klatki. Tu naprawdę jest 20 klatek. God fucking damn it. Try again. Dobra, i tak w sumie jestem tu. No niestety. Jeszcze o mnie nie wie, bo tak jak gram w tą grę, to się wydaje, że on ma takie trzy tryby analizy sytuacji, w których on o mnie nie wie, podejrzewa o mnie i wie o mnie. Znaczy, jak już wie o mnie, to już mnie zje najprawdopodobniej. Ale jak podejrzewa mnie, to jest taki tryb, gdzie on właśnie stoi w miejscu i tak jakby kampi na mnie. No właśnie, on teraz chyba o mnie podejrzewa, już włączył mu się ten tryb podejrzewania.
Tak jak ja gram, no to jest nigdzie nie jest powiedziane. Prawdopodobnie mogę powiedzieć też i głupoty, ale wiecie, no. Jak ja gram, to z tego, co gram,
Let's charge.
na to wychodzi. Dam radę? Dobra. Ez. PogChampik. Chapter 2 completed, więc widzimy się niedługo, więc prawdopodobnie jutro. Trzymajcie się, cześć i pa pa.